Czy usunięcie prostaty wyleczy przewlekłe zapalenie? Usunięcie prostaty jako rozwiązanie na przewlekły ból niestety to ślepa uliczka. Dowiedz się dlaczego. Cześć, tu dr Tomek. Jestem urologiem i specjalizuję się w diagnozowaniu i leczeniu zapalenia prostaty i zakażeń układu moczowego. Zaraz opowiem Ci, czy usunięcie prostaty wyleczy przewlekłe zapalenie gruczołu krokowego. Zapraszam do oglądania. Wielu mężczyzn zmęczonych przewlekłym bólem i nieskutecznym leczeniem pyta o operacyjne usunięcie prostaty częściowe, bo mówimy na to w skrócie TURP, lub całkowite, czyli np. radykalna prostatektomia. Musisz jednak wiedzieć, że badania nie potwierdzają skuteczności tego rozwiązania. Oto dlaczego. Jeśli chodzi o TURP, czyli częściowe usunięcie prostaty, to w pojedynczych badaniach opisano przypadki poprawy, ale jak dotąd, po pierwsze, brak jest wiarygodnych danych, liczba pacjentów biorących udział w badaniach była po prostu zbyt mała. Po drugie, zabieg usuwa tylko część prostaty, ale nie eliminuje bakterii ukrytych w pozostałej części gruczołu krokowego i w biofilmie. Po trzecie, objawy często wracają po kilku miesiącach od takiego zabiegu. Niestety, nawet usunięcie całej prostaty nie rozwiązuje problemu, ponieważ zapalenie obejmuje cały układ moczowo-płciowy, w tym pęcherz moczowy, cewkę moczową, oczywiście prostatę, no i drogi wyprowadzające nasienie. A zatem usunięcie prostaty nie rozwiąże problemu. Badania pokazują, że u pacjentów po usunięciu całej prostaty może wystąpić nawrót bólu i infekcji. Dodatkowo istnieje również ryzyko powikłań takich zabiegów. Operacje przecież niosą ze sobą ryzyko nietrzymania moczu, wytrysku wstecznego, nabycia nowych bakterii, szczególnie tych szpitalnych, tych trudnych do wyleczenia, odpornych na antybiotyki. No i w końcu może dojść do zaburzenia erekcji. Musisz wiedzieć, że przewlekłe zapalenie prostaty to choroba całego układu moczowo-płciowego, a nie tylko samej prostaty. Zatem usunięcie gruczołu nie usuwa przyczyny problemu, a może przynieść więcej szkody niż pożytku. Usunięcie prostaty to nie jest skuteczne rozwiązanie. Zamiast operacji poszukaj specjalisty, który zastosuje odpowiednie leczenie i pomoże Ci wygrać z przewlekłym zapaleniem. Nawet jeżeli nie zawsze da się całkowicie wyleczyć zapalenie prostaty, to można je wziąć pod pełną kontrolę tak, aby objawy nawracały rzadko i dokuczały w małym stopniu. Chcesz wiedzieć więcej? Śledź moje media społecznościowe i bądź na bieżąco z nowinkami ze świata urologii i metod leczenia zapalenia prostaty.